W Telewizji Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży gościmy pana profesora Krzysztofa Michalika z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, informatyka, praktyka oraz teoretyka sztucznej inteligencji. Rozmowę poprowadzimy wspólnie z panią dr Anetą Wiktorzak, prodziekan Wydziału Informatyki i Nauk o Żywności naszej uczelni. Witamy państwa bardzo serdecznie w naszym programie publicystycznym.
Dzień dobry.
Panie profesorze, w 50. rocznicę swojego powstania w kwietniu przed sztuczną inteligencją, a w zasadzie nieprzewidywalnymi kierunkami rozwoju przestrzegał w raporcie Ejże kapitalizm, krótkowzroczność i zniszczenie planety Klub Rzymski. Na przeciwległym biegunie z kolei mamy takie postacie jak chociażby filozofa Stevena Pinkera, który twierdzi, że rozwoju technologicznego nie należy się bać. Ten myśliciel podaje szereg dowodów na to także, że katastroficzne wizje przyszłości z reguły nie sprawdzały się. Jako przykład podaje służenie technologii ludzkości. Takim przykładem może być chociażby synteza amoniaku z XX wieku, która sprawiła, że nasi rodzice, a także my sami nie doświadczyliśmy chociażby klęski głodu. Jak jest w rzeczywistości, na ile postęp technologiczny nam służy, na ile nam zagraża w kontekście właśnie kierunków rozwoju sztucznej inteligencji?
Najtrudniej jest prognozować w nauce i raport Klubu Rzymskiego bardzo wyraźnie to pokazał, bo większość obaw się nie sprawdziła, prawda, co do wyczerpania zasobów, niezależnie od pewnych złych rzeczy, które oczywiście w środowisku się stały i dzieją. Natomiast jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to te zagrożenia są niewątpliwie, niektóre są dość poważne. Natomiast to jest moje zdanie oczywiście, bo tu zdania są podzielone. Absolutnie nie zgadzam się z taką tezą, jakoby sztuczna inteligencja zagraża nam w takim stylu, czy w taki sposób kojarzący się nam z niektórymi filmami science fiction, prawda? Bunt robotów i tego typu historie. Nie, to nie jest ten rodzaj zagrożenia. W mojej ocenie zagrożenia mogą być różne, ale nie takie. Przykładem, jednym z kilku przynajmniej, to jest utrata miejsc pracy.
I tu bardzo trudno jest podać prostą formułę, jak to będzie przebiegało, kto będzie tę pracę tracił. Ta struktura nie jest taka zupełnie prosta. Na pewno prace rutynowe dadzą się łatwiej zagospodarować przez, czy przejąć przez roboty wyposażone w sztuczną inteligencję. Niekoniecznie roboty zresztą, dlatego że na przykład analitycy finansowi, ekonomiczni, bankowi mogą być po prostu wyposażeni i już są wyposażani często po prostu w oprogramowanie, które wspomaga ich prognozy, dla przykładu sieci neuronowe, sztuczne sieci neuronowe dają znakomite rezultaty. Stosowano systemy ekspertowe do wspomagania decyzji i tak dalej. Więc to jest niewątpliwie jedno z tych zagrożeń. Drugie zagrożenie to jest zagrożenie o charakterze militarnym, czyli krótko mówiąc, tworzenie takiego żołnierza przyszłości. Daleko groźniejszego, bo nie męczącego się, nie mającego empatii, <laughs> nie mającego moralności, zasad i być może w pewnym momencie nawet sprawniejszego czy silniejszego od człowieka. I to jest drugi przykład takiego zagrożenia. Trzeci przykład, który nasuwa mi się, no to jest i tak już z naszą prywatnością nie jest najlepiej. Zresztą sami sobie jesteśmy temu winni. Bardzo chętnie upubliczniamy wszelkie możliwe zdjęcia z wakacji i tak dalej. Opisujemy, nie wszyscy oczywiście, no ja na przykład tego nie robię, ale <laughs> część osób bardzo chętnie opisuje, co robi bez mała każdego dnia. Natomiast analiza tego typu danych, to ma związek z big data. To, czego nie potrafią klasyczne programy przeanalizować dobrze, z całą pewnością sztuczna inteligencja już w tej chwili może bardzo silnie wspomagać i w pewien sposób, mówiąc ogólnie, bo tu można byłoby bardziej szczegółowo to rozwijać, ingerować pośrednio oczywiście, bo nic nie dzieje się bez woli i zgody człowieka w nasze życie. Dlatego powiedziałem, że nie obawiam się buntu robotów, bo to jednak to jest tak jak z atomem, a nawet bombą atomową. Ona jest tylko potencjalnie groźna, ale ostatecznie to od człowieka zależy, czy naciśnie odpowiedni guzik, czy nie, prawda? I dokładnie tak samo będzie nawet z najbardziej niebezpiecznymi robotami wyposażonymi w bardzo zaawansowaną sztuczną inteligencję.
Mhm. Panie profesorze, dzisiaj podczas wykładu wyświetlał Pan różnego rodzaju informacje dotyczące zastosowania sztucznej inteligencji. Między innymi był wyświetlany cyberbot tak naprawdę, czy chatbot Sofia, tak, który został opracowany, stworzony i w tej chwili już funkcjonuje. Arabia Saudyjska nadała obywatelstwo dla tego robota, czy cyborga. Czy to też nie jest jakby już takim krokiem zmiany podejścia w ogóle do automatyzacji, informatyki, sztucznej inteligencji i to, co sztuczna inteligencja właściwie wytwarza?
Tak, to jest trochę niepokojące zjawisko, bo w pierwszym odruchu może to wywoływać uśmiech na twarzy.
Mhm.
Może to sprawiać wrażenie jakiegoś dziwactwa, jakiejś formy zaistnienia, no w tym wypadku Arabii Saudyjskiej, aczkolwiek w Belgii zrobiono, o ile mnie pamięć nie zawodzi, wcześniej coś takiego.
Mhm.
W Belgii również nadano obywatelstwo robotowi, ale tu jest z tym związane również pewne zagrożenie, dlatego że to może zamienić się czy generować mnóstwo kwestii czy pytań, na które będziemy musieli sobie odpowiedzieć.
Mhm.
Bo jeżeli robot otrzymuje obywatelstwo, to de facto otrzymuje wszelkie prawa obywatela danego kraju, a zatem może głosować. Dla przykładu, czy sztuczna inteligencja umożliwia dziś, a nawet za 10 lat, za 20,
Dokładnie.
Mądre, świadome głosowanie. Ja abstrahuję od tego, jak niektórzy ludzie głosują, ale to jest jeden tylko przykład. Kwestie innej natury. Jeśli robot jest obywatelem, to może zawierać małżeństwo. Teoretycznie jest to możliwe. Ja wskazuję tu na konsekwencje, z których sobie nie zdajemy sprawy, że w tym momencie przekazujemy wszystkie nasze uprawnienia, które mamy, a wynikają z tego, że jesteśmy obywatelami danego kraju, prawda?
Jakieś kolejne kroki, tak.
W przypadku Arabii Saudyjskiej no, mogą dochodzić problemy i pytania, czy ten robot nie będzie musiał chodzić do szkoły koranicznej, dla przykładu, prawda? Bo i tak może być. Skoro to jest Sofia, czyli pani, czy nie będzie musiała nosić hidżabu i burki, zgodnie z tamtejszymi prawami?
Tak.
Bo trzeba być konsekwentnym. Jeśli się mówi A, to trzeba powiedzieć B, tak, a i tak dalej. Czyli jeśli Arabia Saudyjska, a za nią mogą pójść inne kraje, no to trzeba sobie zdawać sprawę, że w tym momencie delegowane są uprawnienia należące, delegowane robotowi czy robotom wyposażonym w sztuczną inteligencję, które są jakąś immanentnym prawem nas, ludzi. I to jest trochę niepokojące.
No tak, to już tak rozmawialiśmy o tym i to padły też na wykładzie takie pytania, ale jeżeli mogę, przeszłabym troszeczkę też na taką sferę techniczną, bardziej informatyczną. Moim zdaniem zmieniło się w tej chwili w ogóle podejście do rozwiązywania problemów, tak? Czy to jako informatyk, czy matematyk, czy fizyk, że wcześniej mieliśmy problem, budowaliśmy algorytm, czyli budowaliśmy jakiś schemat rozwiązania, no i mieliśmy te rozwiązanie w konsekwencji. W tej chwili wydaje mi się, że sztuczna inteligencja spowodowała to, Że my mamy problem, tak, czyli jest nowy problem, natomiast oczekujemy od sztucznej inteligencji rozwiązania, czyli to nasz ten deep learning właśnie powoduje to, że oczekujemy od niego coraz więcej. No i w konsekwencji to można powiedzieć, że to maszyna daje nam te rozwiązania, albo po części maszyna daje nam te rozwiązanie. Czy tutaj pan profesor też nie zauważył jakby tej zmiany podejścia do rozwiązywania problemów?
I czy w związku z tym istnieje możliwość, że zrealizowany zostanie właśnie ten paradygmat technologicznej osobliwości, czyli taka teoria Raya Kurzweila, dość futurystyczna. Jego wykłady, z tego co wiem, cieszą się olbrzymią popularnością, między innymi we wspomnianej Arabii Saudyjskiej.
Tak. Łącząc te dwie kwestie poruszone i przez panią rektor, i odnośnie pana Kurzweila. Ray Kurzweil jest wynalazcą. To fakt, że dokonał paru rzeczy, ale jest również transhumanistą i guru transhumanizmu. A to wiąże się z osobliwością właśnie. W mojej ocenie jest wiele przesłanek, że tak rozumiana osobliwość, jak rozumieją ją transhumaniści, nigdy nie zaistnieje. Po prostu trzeba byłoby może wyjaśnić, czym w istocie jest osobliwość, prawda? Czyli to jest osiągnięcie co najmniej poziomu intelektualnego naszych mózgów. Co najmniej. Bo jest jeszcze drugie podejście mówiące o, czy drugie rozumienie tego określenia zapożyczonego wprost z astrofizyki i teorii czarnych dziur, gdzie w ich wnętrzu mamy ponoć osobliwość, prawda? Czyli takie miejsce, o którym nic nie wiemy. Nic. I to jest osobliwość, że my po prostu nie wiemy. To tak jakby dzielić przez zero, mniej więcej. No. To jest niedozwolone, prawda? Możemy mówić o granicy, ale zostawiając to może na boku. Natomiast to drugie podejście z kolei sugeruje, że Inteligencja może generować bardziej zaawansowaną sztuczną inteligencję, sztuczna inteligencja bardziej zaawansowana będzie generowała jeszcze bardziej zaawansowaną i to może się odbywać w sposób nieskończony do jakiegoś trudnego do wyobrażenia rozmiaru inteligencji, której nawet sobie nie jesteśmy w stanie wyobrazić. Oczywiście to jest nierealne. To jest nierealne z wielu powodów, ale taka koncepcja istnieje, więc trzeba dla porządku o tym wspomnieć. Natomiast jeszcze wracając do problemów. Sztuczna inteligencja, tu może powrócę jeszcze raz do podanych przykładów. Niewątpliwie poza pewnymi zagrożeniami, które niesie ze sobą, będzie i jest już pomocą w rozwiązywaniu problemów właśnie. Mało tego, sztuczna inteligencja jest obecna nawet tam, gdzie nie podejrzewamy, że ona jest obecna. W zasadzie ona już jest taka wszędobylska, można powiedzieć. I ta tendencja będzie wzrastać. Na pewno nasycenie sztucznej inteligencji będzie wzrastało. No już się mówi o inteligentnych domach, inteligentny sprzęt AGD i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli to wszystko zaczyna być inteligentne albo mieć przymiotnik inteligentny. I teraz to wszystko z kolei dzięki internetowi może się łączyć i gromadzić w chmurach wszystkie te dane.
Mhm.
One z kolei mogą być analizowane dalej.
Mhm. Tak.
A to jest kwestia z kolei prywatności.
Tak. Tutaj właśnie, panie profesorze, bardzo ciekawy temat pan poruszył. Właśnie chciałam się zapytać, czy też pan nie zauważył, panie profesorze, że w tej chwili jesteśmy świadkami nowej rewolucji technologicznej. To, co tutaj pan profesor wspomniał, że to są wszystkie aplikacje czy rzeczy połączone przez internet. Mamy też bardzo dużą ilość danych, czyli big data. Mamy możliwość obliczania w chmurze. Tak, do tego dochodzi jeszcze wirtualna rzeczywistość albo rozszerzona rzeczywistość, plus sztuczna inteligencja. Jak to się wszystko tak połączy w taką jedną perspektywę i wizję, to rzeczywiście nie wiem, czy Świat internetu, czyli internetu rzeczy, nie buduje w tej chwili takiej struktury jakby mózgu czy elementu, który mógłby być takim zaczątkiem ogólnej, bardzo inteligentnej platformy, tak? Która obejmowałaby wszystko, bo tak jak pan profesor mówi, my w tej chwili, ja już mam też takie wrażenie, że trochę jesteśmy sterowani, tak? I zaczyna się nam coś podpowiadać, tak? Że wybierz tą drogę, nie tą, dlatego że ona jest lepsza, krótsza, bezpieczniejsza. Wybierz ten produkt, nie ten, tak? No bo gdzieś zadziała jakieś algorytmy, które podpowiadają, że to właśnie jest potencjalnie dla mnie lepsze, tak? Także wydaje mi się, że jesteśmy świadkiem w tej chwili takiej rewolucji technologicznej, która się odbywa przez te wszystkie wymienione przeze mnie elementy. I ta sztuczna inteligencja ma tam bardzo ważną rolę. Tak mi się wydaje.
Z całą pewnością sztuczna inteligencja poprzez fakt dostępności w chmurze staje się dostępna dla każdego praktycznie, kto ma tylko połączenie z internetem, również dla takiego żołnierza przyszłości, bo o ile, tu nawiązuję do chmury, o ile trudno by wieloprocesorowy układ nosić na plecach, czy nawet robot by to nosił, to taki super komputer wieloprocesorowy, taki jak jest w niektórych centrach dużych korporacji, które działają w sieci, nagle to jest możliwe.
Mhm. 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 Tak.
Po prostu łączymy się z chmurą i otrzymujemy właśnie te big data, które są tam zgromadzone.
Mhm. Mhm.
Rozpoznawanie obrazów. No właśnie,
Mhm.
to już nie jest kwestia tylko wybranej części jakiegoś małego fragmentu zbioru obrazów. Praktycznie wszystkie obiekty da się sfotografować, tylko nie da się umieścić ich na dysku komputera dającego się przenosić w rozsądny sposób, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale jeśli to jest w chmurze, to tak. I wtedy wspomniany żołnierz przyszłości, ale to może być bardziej pokojowe zastosowanie oczywiście, może rozpoznawać przeróżne obiekty i tu nie ma w zasadzie ograniczeń.
Mhm. Mhm.
Jest kwestia technologii, ale ta technologia już powstała i rozwija się.
No już jest, tak, już funkcjonuje, dokładnie.
Tak. Tu mówimy o głębokich sieciach, one są różne, czy różnego rodzaju, te sztuczne sieci neuronowe, które no, czasami określane są jako deep learning, po prostu o pogłębionym uczeniu ze względu na, najprościej mówiąc, większą liczbę tak zwanych warstw ukrytych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli to, przechodząc troszeczkę tak na pole techniczne, w zasadzie w niektórych pozycjach literatury fachowej za głęboką sieć neuronową uważa się już sieć, która posiada więcej niż dwie warstwy ukryte.
Warstwy. Mhm.
Czyli perceptron wielowarstwowy, który miałby dwie nawet, trzy warstwy, może być uważany za głęboką sieć i głębokie uczenie, z tym, że tu występują pewne problemy, dlatego te problemy udało się stosunkowo niedawno rozwiązać, związane między innymi z uczeniem tego typu sieci, ale efekty są zaskakująco pozytywne.
Mhm.
I to w zakresie wielu innych zastosowań. Bo to jest nie tylko rozpoznawanie obrazów,
Mhm.
tych wspomnianych zdjęć, rozpoznawanie mowy, przetwarzanie mowy, tłumaczenie z języka na język.
Mhm.
Podejście takie lingwistyczne przegrało, czyli takie analityczne, podmiot, orzeczenie i tak dalej, prawda? Sztuczne sieci neuronowe zupełnie inaczej do tego podchodzą. I mam wrażenie, że Google Translator czy tego typu tłumacze, korzystając właśnie ze sztucznej inteligencji,
Z pewnych osiągnięć, tak.
chyba zaczął lepiej od pewnego czasu działać.
Funkcjonować, tak.
Mało tego, on właściwie za każdym tłumaczeniem on się w jakimś stopniu uczy cały czas, prawda?
Dokładnie, tak. Mhm. Także to są jakby pokłosie tego, o czym rozmawiamy. Pan profesor...
Ale czy to oparcie właśnie translatora o mechanizmy, algorytmy sztucznej inteligencji jakby może doprowadzić do takiego faktu, który będzie miał też konsekwencje, powiem może górnolotnie, natury artystycznej?
Mhm.
Czy możemy wyobrazić sobie taką sytuację, że nie tylko tłumacze kiedyś stracą pracę, a ze względu właśnie na ten mechanizm genialny translatorski, ale że na przykład będzie można z perspektywy czasu uznać, że tłumaczenie sonetów Szekspira wykonane przez genialnego Stanisława Barańczaka jest już niedoskonałe?
Google. Mhm.
<laughs> Już są przykłady zastosowań sztucznej inteligencji w sztuce. Zarówno w zakresie malarstwa, w zakresie muzyki. I dlatego wspomniałem, że kwestia zawłaszczenia w pewnym stopniu oczywiście kompetencji nie tylko prostych i rutynowych, ale nawet tych bardziej zdawałoby się zaawansowanych, nie jest wykluczone. Systemy sztucznej inteligencji piszą już notatki prasowe, robią streszczenia. I to już się dzieje rutynowo. Nie w każdej gazecie, nie w każdym wydawnictwie, ale takie zastosowania istnieją.
Ale w poważnych tytułach.
Zatem to już jest status quo.
Ja sądzę, że to się odbywa w taki sposób bardzo naturalny, że najpierw właśnie próbujemy rozwiązać jakiś problem albo zautomatyzować jakiś problem, otrzymujemy rozwiązanie z pomocą sztucznej inteligencji, a później to samo rozwiązanie, tak, zaczyna jakby procentować i pokazywać, że również w innych aspektach albo szerzej możemy to samo wykorzystać, czy w kwestii tłumaczenia, czy w kwestii na przykład jakiejś pomocy takiego asystenta. Zresztą dzisiaj pan profesor też na wykładzie pokazywał, że no nie będziemy mieli notesów, asystentów, tylko będzie pomagało nam coś, tak? Będzie pomagało nam coś. Wydaje mi się, że dopóki właśnie na to patrzymy tak bardzo realnie, dobrze i zdrowo, tak, to te zagrożenia, o których na początku dzisiejszego naszego spotkania powiedzieliśmy, tak naprawdę nie powinny wystąpić. Czyli no musimy zachować tą naszą ludzką świadomość i rozsądek w tym wszystkim, ale z drugiej strony nie ograniczajmy, tak mi się wydaje, sztucznej inteligencji jakby pomagania nam w pokonywaniu pewnych czynności, czy pewnych barier, czy pewnych takich rzeczy, które mogą być wykonywane automatycznie, bezpiecznie przez no właśnie to coś.
Tak, zdecydowanie tak. Z jednej strony z całą pewnością sztuczna inteligencja jest wręcz pożądana w sytuacjach czy w środowisku niebezpiecznym potencjalnie.
Dokładnie. Mhm.
I roboty autonomiczne, żeby były autonomiczne, czyli same reagowały, muszą mieć tę sztuczną inteligencję. Czyli łazik na Marsie no nie może być sterowany w czasie rzeczywistym, jeśli sygnał biegnie tam i z powrotem 20 minut. On jest zbliża się do krawędzi krateru lub jakiejś przepaści i zanim zareagujemy na Ziemi, to on już tam wpadnie. On musi sam rozpoznać teren i się zabezpieczyć, prawda? Podobnie w kopalniach uranu, we wszystkich środowiskach. Ostatnio no, problem Fukushimy chociażby, prawda?
Mhm.
Wcześniej był Czernobyl, ale jeszcze wtedy ta technologia nie była tak dojrzała. Teraz już coraz poważniej można brać pod uwagę tego typu zastosowania i to mam na myśli właśnie te takie środowiska, gdzie jest zagrożenie i żal poświęcać, czy nie powinno być się poświęcać zdrowia czy życia ludzkiego, czy tworzyć zagrożenia dla niego, jeśli tylko powstaną autonomiczne roboty, które będą w stanie podejmować decyzje o tym, jak się zachować, czy jak działać, inaczej mówiąc, i rozwiązać jakiś tam problem.
Mhm. Dokładnie tak.
Panie profesorze, dziękujemy za dzisiejszą rozmowę. Naszym Państwa gościem był profesor Krzysztof Michalik. Dziękujemy Państwu za uwagę.
To ja serdecznie dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.